Wielkie gratulacje, bo czegoś takiego świat M M A chyba u nas jeszcze nie widział. To, co dzisiaj się wydarzyło, to już samo w sobie przeszło do historii, pomijając to, że w ogóle to była twoja pierwsza walka.
Witam serdecznie wszystkich, dziękuję bardzo. Także no fajnie, fajnie wyszło. Przepracowywałem to cały czas ze swoim trenerem Piotrem Strusem. W parterze on siedział na mnie, tylko z łapy trzymał, gdzieś tam bił. Ja właśnie dwa, trzy ciosy brałem na gardy i oddawałem w łapy, także dużo nad tym trenowaliśmy.
Czyli to była jakaś wyrobiona akcja, przepracowana sprawa, to nie było tak, że to się gdzieś w trakcie walki pojawiło w twojej głowie taki pomysł, żeby walnąć tym lewym.
Nie, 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 to, przepra- to, to przepracowaliśmy razem z Piotrem, cały czas byliśmy na takie rzeczy i inne ewentualności gotowi, ale mówię, troszeczkę za łatwo dałem się sprowadzić do parteru.
A co możesz powiedzieć o sile ciosu Gleby? Da, poczułeś coś w ogóle?
Tak, bardzo, bardzo silny zawodnik, bardzo silny pięściarz, tym bardziej to bardzo malutkie rękawice są, także no nie oszukujmy się, dostałem tam lewy chyba sierp czy coś. Do dzisiaj, do, no dzisiaj moje, do, do tej pory troszeczkę tak nie widzę na prawe oko, mam rozmazany cały ten widok, bo jednak troszeczkę gdzieś też palcem dostałem.
A właśnie spodziewałeś się, że będzie uciekał w judo, w zapasy, bo tych pojedynków stójkowych nie było aż tak dużo.
Spodziewałem się wszystkiego, właśnie byliśmy gotowi z trenerem i dlatego jestem zły bardzo na ten pojedynek, że tak bardzo łatwo dałem się obalić, bo jednak bardzo dużo pracowaliśmy przez ostatni miesiąc, cały czas robiliśmy parter, jednak gdzieś tam miałem dobrą tą obronę nóg, a tu jednak w walce tego nie pokazałem.
No właśnie, czy to kwestia tego, że troszkę czasu, jeśli można tak powiedzieć, zabrakło do tego, żeby pewne rzeczy dopracować, doszlifować, czy to może trochę atmosfera, może trochę ten sam dzisiejszy event spowodował, że tak troszkę nogi się trzęsły?
Nie, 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 nie. Z tym akurat nie miałem problemu, żeby się nogi trzęsły czy coś, bo ja akurat lubię, jak jest duża publiczność i są kibice mocno go dopingują, to mnie akurat to bardziej nakręca. I mi się wydaje, że właśnie krótka współpraca z Piotrem, bo od miesiąca dopiero razem współpracujemy. No i ten parter od miesiąca tak naprawdę tak na serio robiłem, także, także dużo pracy jeszcze teraz przed nami, tydzień odpocznę z rodziną i później wracam na salę, żeby poprawiać wszystko w parterze.
A jest jakiś rywal, z którym chciałbyś się zmierzyć?
Nie, to federacja kogoś zaproponuje, wtedy się dogadamy, ale myślę, że to koniec mojej przygody w wadze ciężkiej, bo jednak ważyłem dzisiaj dziewięćdziesiąt sześć kilo, to jest za mało na wagę ciężką, więc będę w półciężkiej dziewięćdziesiąt trzy kilo.
No ale właśnie, będziesz chciał szukać takich
Nie, emocje opadły, spokojnie, bardzo dobrze się czuję, także no moje mam problem tylko z tym okiem, troszeczkę mam rozmazany widok z prawym okiem, ale spokojnie.
Palce jeden.
Twój rywal e, powiedział tutaj do nas, że złoty strzał, który dał mu wygraną.
Trzy.
Nie nazwał tego lucky punchem, ale złotym strzałem. Czy ty się zgadzasz e, z taką opinią?
Słuchaj, no praktycznie każdy knockout w każdej walce to jest jakiś złoty strzał, tak? Ja to dużo pracowałem właśnie z Piotrem Strusem na treningu, takie strzały, także no i wyszło to w walce. Czy złoty, czy nie złoty, wyszedł.
Pracowałem nad tym, wyszło i spełniło się.
Mateusz Borek powiedział e, w klatce do ciebie, że jest to na pewno kandydat do nokautu roku. Zgadzasz się?
Czy się zgadzam? Nie wiem, nie mi, nie mi to oceniać, spokojnie. Czy będzie ro-, do, ro-, knockout roku, czy nie, to bez różnicy dla mnie.
Krzysiek, no ale na pewno musi być jakaś podjarka z twojej strony. Wychodzisz e, w Koloseum, pierwsza walka i w taki sposób e, kończysz ten pojedynek.
Znaczy, ja jestem podjarany, że boksowałem, yy, bo boksowałem, że walczyłem na takiej gali, przy takiej publiczności przeogromnej i że wygrałem, ale jestem bardzo niezadowolony z tego, że tak łatwo dałem się obalić, bo ja jednak jestem takim człowiekiem, że bardziej patrzę na te minusy niż na plusy, bo plusy to łatwo, ład-, można, wiesz, się zachwycić, ale trzeba wyciągać wnioski z tych minusów, czyli łatwo dałem się obalić i to mi pokazało gdzieś tam, że jednak muszę dużo więcej pracować teraz nad parterem.
A jak ty będziesz chciał dalej budować tę swoją karierę w M M A? Czy to będą dalej pojedynki medialne, czy raczej pięcie się w tej drabince? Jak to będzie wyglądało?
A to pytanie to nie do mnie, to do włodarzy pytanie, także zobaczymy, kogo zaproponują, zobaczymy.
Jaki masz plan na odpoczynek po takiej walce?
No teraz na pewno do żony, do dzieciaków, z dzieciakami spędzę najbliższy tydzień z żoną, bo jednak cały czas przygotowania, przygotowania, to nie widziałem, do rodziców pojadę, bo też kawałek mieszkają, także mama miała urodziny, także wszystkiego najlepszego, mamo. No i tego, no i tyle, no tydzień odpoczynek, a później wracam na salę.
I szybki typ na walkę Pudzian-Szpila?
No trzymam kciuki za Artura, bo to mój przyjaciel, no mieszkamy razem, także no zobaczymy. To jest M M A, pamiętajcie, to są małe rękawice, są kopnięcia, wszystko się może zdarzyć.
Dziękuję bardzo i gratulujemy jeszcze raz tego bardzo efektownego zwycięstwa.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.